Dziś wyjątkowa książka dla dzieci. Dwa słowa. Jej bohaterami jest dwóch przyjaciół, którzy wyruszają na wycieczkę rowerową. I nie byłoby w tym nic oryginalnego, gdyby ci przyjaciele nie nazywali się Bóg i Człowiek, a kraina, po której podróżują, to słownik. Przyjaciele jadą na rowerach, spotykając po drodze inne ważne słowa. Miłość, życie, śmierć. Spotykają też słowa zapomniane, które powoli odchodzą w przeszłość. Ta książka jest piękną, filozoficzną opowiastką dla dzieci. Mnie bardzo zachwyciła tutaj historia czasu i chwili. Czas to dziadek, a chwila to jego wnuczka. Chwila pędzi jak szalona, znika gdzieś daleko i w perspektywie zostaje tylko taki jasny punkt, takie wspomnienie tej chwili, którą przeżyliśmy. A czas jest starym dziadkiem, który jedzie na rozklekotanym rowerze, który gdzieś tam nagle rozmywa się w przestrzeni. Wiemy, że jest, czujemy go, ale nie widzimy. Ja tę książkę czytałam z moją już prawie dziesięcioletnią córką i jest to taka książka, którą od dawna po raz pierwszy czytałyśmy na głos, bo ta książka naprawdę na to zasługuje. Dzięki temu mnóstwo o niej rozmawiałyśmy, zainspirowała nas do różnych rozważań, zastanawiania się właśnie nad życiem, nad przemijaniem, nad czasem, nad miłością. Wielka zasługa i wielkie brawa za tą książkę dla Anny Taraski. Ona wspaniale bawi się językiem. Gry słów, które są tutaj kluczem do tej opowieści, są naprawdę zachwycające. Wyjątkowa jest też oprawa graficzna, wcale nie taka bardzo dziecięca, z użyciem zaledwie trzech kolorów, białego, czarnego i żółtego. To jest na przykład świat. Słowo świat tak wygląda. Polecam Wam tą książkę bardzo, dlatego że dzięki niej dacie swoim dzieciom klucz do zupełnie innej wrażliwości. Wasze dzieci będą bardziej otwarte, bardziej skłonne do dyskusji. Przeczytajcie ją wspólnie i sami na pewno też wiele z tej lektury wyniesiecie.